No witam w kolejnym odcinku Crash Bandicoot dwa Cortex Strikes Back. Z tej strony TheMargines cztery tysiące. No i gramy dalej. No dobra. Co ostatnio zrobiliśmy? E, przeszliśmy Ripperoo i przeszliśmy cały pierwszy poziom. Dobra. No to teraz czas na drugi poziom. Lodowy. A więc... A więc... Ym... A więc idziemy do Snowbase. No, plask. Przy... O Jezu, przepraszam, moje mikro. Dobra. E, ponieważ miałem dzisiaj mało zadane, a chciałem sobie, a jak coś, a jak wszystko zrobiłem i miałem y, szansę nagrać coś, no to to nagrywam. Crasha. Dobra, znowu taki sam, znowu poziom zimowy. Jak widzimy zresztą. I znowu teraz przechodzimy do poziomu dwa D. Okej, kilka osób u mnie w szkole mówi, że niby fajne mam let's playe, ale y, filmy, ale coś tam jeszcze mutacji nie przeszedłem. Tak naprawdę to ja mutację przechodzę. O, y, zaraz wam coś powiem, zaraz dokończę. Widzicie tą platformę? Ta platforma prawdopodobnie, bo już nie pamiętam do końca, przenosi nas do drogi czaski i wtedy możemy zdobyć tamten diament w tamtym poziomie. Dobra, lecimy. Yy, przechodzę mutację, jestem w czasie. Dlatego tak, wiecie, tak yy, jeszcze nie taki, nie mam jeszcze takiego prawdziwego głosu. I tu... Ach, dobra. Mieliśmy Aku-Aku, na szczęście, ale... O, i tutaj ciężko zebrać wszystkie skrzynki, dlatego trzeba zrobić, o, coś, co się zawsze przydaje. Kiedyś ten poziom był dla mnie trudny. Fuck. Spadaj. Te kolce są wystarczająco wkurzające. I tu mamy ukryte skrzynki jakby. Mniej niż zero.
A, powiem wam co, y, czego jeszcze się... Dzięki czemu, kurde, y, co tak naprawdę poprawiło w grze, co poprawili tak naprawdę twórcy gry, y, Crasha trójki. Otóż y, naprawili skrzynki, że jeżeli naciśniemy trójkąt, to widzimy, ile zebraliśmy skrzynek i ile jest w całym poziomie. No tego niestety w jedynce i w dwójce nie ma, bo no Rockstar, co ja chciałem powiedzieć Rockstar, bo Naughty Dog to cioty i tak, Naughty Dog? Naughty Dog to są cioty i oczywiście debile nie zrobili. Ale trzeba to przeżyć. I tak gra jest super. Dlatego wielka piona dla was. Dobra. Yy, teraz przygłośniłem dźwięki, bo okazało się, że w tym nowym mikrofonie coś buczy. Więc zauważyłem, że też cicho były dźwięki, więc przed nagraniem tego yy, zgłośniłem trochę. I to jest taki głupi moment. Właśnie dlatego. Yy, dobra. Mm, zgłośniłem przed nagraniem. I myślę, że teraz tego buczenia nie słychać aż tak bardzo. Patrzcie, jak zmieniłem opcję. Yy, zmieniłem... Yy, dobra, dźwięki są takie. Zgłośnimy na trzydzieści, na trzydzieści... Kurde. Na dwadzieścia dziewięć. Yy, siedem i siedemdziesiąt pięć muzyk... Kurde. I muzyka. Dobra. Myślę, że jest dobrze. Myślę, że dobrze jest wszystko. Ym, no. Także gramy dalej. Widzicie, trochę lepiej mi wychodzi teraz ta seria niż poprzednia. No. Kurde, co to miało być? A, no co jest z tym? A wiem, zrobię ślizg. Może tak będzie lepiej. Oj, fuck. Coś mi ten bonus nie idzie, ale chociaż żyć w nim nie tracimy, więc... Ale nie wiem, co się dzieje z tym bonusem. Co to było? Moje umpasy. Nie twoje. Nie wasze.
Oj, nie lubię takich poziomów dwa D, ale w Crashu to jest nawet przyjemne. Dobra. I poczekajmy na to. I nie wiem dlaczego zawsze, jak to wybucha, to zostaje ta jedna skrzynka. Nie powinno tak być. Albo to jest jakiś błąd, albo nie wiem co. W czwartek powinienem coś więcej nagrać, bo nie idę do szkoły, ponieważ o dwunastej mam egzamin gitarowy. Tak, chodzę na gitarę, wiem, nie wiedzieliście. Aj, i to jest trudny, trudne miejsce. Dobra. I fucking god, bitch. Ale ładny gad! Ej, gdzie jest? Ej, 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 ludzie, ludzie. Co to jest za miejsce? A, to jest stare już. Sorry za faila. Tak, miałem nie przepraszać, wiem, ale to już mnie wkurzyło. Fuck. Przepraszam, laga miałem. Dobra, będzie dobrze. Faile się zdarzają każdemu, nawet najlepszemu let's playerowi. Ale nie aż takie ludzie. O, aku, aku. Cześć. Skąd ty mi się wziąłeś? A, bo chyba co ileś żyć się dostaje maskę. A, już zapomniałem najskrytsze rzeczy w tym, w tej grze. O, haha, odkryłem fajną rzecz, żeby się zatrzymać na lodzie. I tu nie spadniemy. Możecie śmiało przejść. Nie, ja chcę, ja chcę tam się wrócić. Czekajcie, ja się zabiję. Przepraszam, zrobiłem to specjalnie dla życia. Przepraszam was. Nie chciałem, znaczy się chciałem. Ale nie moja wina, że tutaj było to życie głupie. O! Us! Co to było? God damn it. Bala parete, rete. O, fuck.
He, he, he. Na imieniny y, postaram się kupić y, tam Crasha jedynkę. To z chęcią bym zrobił. Czekajcie, czy to za... Nie, nie zadziała, nie wezmę już tego umpas. Ej, to już było przez przypadek naprawdę. Tego już specjalnie nie chciałem zrobić. Przepraszam. Za moją aroganckość i chamstwo w państwie. Ale ja życia nie oszukam. Jak jest, tak jest. Chyba ten odcinek nazwę e, Mega Fail. Ale nie wiem jeszcze. E, moje, moje łompasy. Zostawcie moje łompasy, rozumiata? Jest moje życie! Ha, ja, ja. Checkpoint! Alala, o mamare rara. Oj, moje łompasy. Co się z nimi stało? Ej, coś mi się dziwnie steruje. Maska moja nowa. A ja tam se wskoczę tak. Wiedziałem, że tak będzie. sześćdziesiąt dwa. Aj, bitch. O. Ja go zabiłem? A nie wiem, sam już. <laughs> Sam nie wiem, czy go zabiłem. O, koniec poziomu. A mamy Power Crystal? A, bo tam była ta druga czaszki. Dobra. Nie przechodzimy jej, nie chce mi się. Także się nie czepię się, nie chce mi się po prostu. Przepraszam za moje lenistwo. Taki kretyn jak ja. Musi takie coś. Musicie to wstrzymać, dobra. E, save, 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 save. Cum, cum, curum, curum, cum, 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 curum, curum, cum, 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 curum, curum, cum, tum, tum, turum, tum, tum. Dobra. Ogar, Jasha Pandarara i Air Crash. Tu trzy diamenty, a zbierzemy, postaramy się, a nie wiem. A dobra, zobaczmy się. Ile zdobędę chyba tylko Power Crystal. Mm. Cześć. Aj, to miejsce jest głupie.
Ła, haha. Ui. Kiedyś, teraz to już tak nie jest, ale kiedyś to te poziomy były moimi ulubionymi, jednymi z ulubionych. No i po co mi ta maska teraz? Co, doskoczę jakoś z tym? O, doskoczyłem. Uuu. No i co? No i właśnie. Wiedziałem, że się tak stanie. A jak tam wejdziemy, to będzie jakaś platforma i nas zabierze do innego warp rooma ukrytego. Także... Ale to już nie dzisiaj. Nie wiem, czy w ogóle to zrobimy. Ja nie wiem, czy w ogóle na stówę to przejdziemy. Watch out. Taki frajerek jak ja, to tego... Watch! Tego nie zrobi. Hmm. Chyba. Nie, zrobi, nie? Ale nie lubię. Nie lubię takich rzeczy. Łach, myślałem, że to to jest ten odcinek z chamstwem! Ło! Ło! Tylko aku aku straciliśmy. Maskę znaczy się. Fuck, fuck, fuck. Jest bonus! Aha! Nadrobimy sobie teraz trochę żyć. A mieliśmy... What? Ło! Jaki fart. Nie nagrywałem jeden dzień. Ludzie. Nie nagrywałem jeden dzień i zapomniałem, jak się steruje padem. Ludzie, ja ostatnio nie grałem na, na konsoli. Z, yy, na konsoli tak w ogóle, bo na emulatorze to ostatnio grałem, nie? Ale tak to grałem na konsoli. To nie grałem z jakiś miesiąc i nie zapomniałem, jak się steruje padem. A teraz nie wiem, co się dzieje. Na sto procent przeszliśmy. Łatwe. Ej, ja chcę więcej wumpasów. Ja chcę więcej! Tu będzie chyba życie. A, spoko. O! Fail. Big fail. Nazwę to big fail. Nie, nie zrobię. Nie, tego życia i tego, tej skrzynki nie biorę. Sorry, man. Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę mieć kolejnego big faila. Tum, bum, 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 bum.
O, i tu by była droga czaszki. O, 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 o. He! A gówno mi zrobisz. Ło! <laughs> Może tam było życie. A, i teraz to będzie taki hardcore. He, he. Uhu, żytko, walala. Jak byłem mały, to zawsze na życie mówiłem żytko. Nie wiem. Głupi byłem. A teraz też jestem. Ole fart. Ale fuks. Tum, tum, ubudum, budum, bu. Tum. Żebyście nie pomyli, żebyście nie zrobili takiego błędu jak, jak, ja, jak ja ostatnio, jak sobie grałem w serii próbnej, że wziąłem tą skrzynkę za taką samą i... O, to jest ten chamski moment. Udało mi się. Udało! Jest! Ha! A nie, to jest ten większy chamski. Kurde. I to trzeba wyczuć naprawdę. O! A kułaku, znowu mi się uszczęściło. Czy tam ufarciło? Nie wiedziałem, że to mnie zabije. Bitch. Ile ja mam pasów? Może jeszcze mi z tych skrzynek wyjdzie na... O, nie wyjdzie mi na żytko, niestety. O, bitch. To będzie big fail. <laughs> O, dobra, nie, nie biorę tych skrzynek. No, tu mi się naprawdę uszczęściło. Szybko! Nie mylić z, ze zwykłą paczką. O! Big fail! Tak myślałem. Yy, muszę wyczuć moment. Kiedy przyjdzie czas! I udało się. La la la. Kolejny cholernie głupi moment. Dobra, przeszliśmy go nie na stówę, oczywiście, że nie. Chyba w snach. W snach, ale no, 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 no. Dobrze poszło. Ym, no dobra, no to co teraz? Zapiszemy znowu i idziemy do Buried, mojego ukochanego, za e, rypistego, zajebiaszczego poziomu. Będziemy jeździć na miśku. Na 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 na. Oczywiście. Niestety już nam nie da żyć, prawda? No ale ty dziwny jesteś, Polar, przepraszam cię. Będziemy ciebie ujeżdżać. W tym... Dobra, <laughs> w tym właśnie poziomie nie ma bonusów. Cały czas jest droga do przodu, droga do przodu. I będą nas czekać chyba jeszcze trzy. Kółkiem i R jeden chyba można przyspieszyć. Ale tu jest ciężko zebrać wszystkie skrzynki. Na przykład te. O. Checkpoint, żytko. Jak z życiami, czy żyćmi, życioma, jakoś tak. Y, ciężko jest, y, raczej nie idzie źle w grze. Turu, tum, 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 o, tum, tum, pam, pam, param, pam, pam, pa, pam, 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 pa, pa, pam, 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 parararararara. Jak na razie idzie wszystko na jednym życiu. Dobrze. Uwaga. No dobra. I koniec poziomu. Ale nie mamy wszystkich skrzynek oczywiście. Jak to zawsze ja musiałem te dwie skrzynki przepa- zaprzepaścić. Ach, te głupie dwie skrzynki. Ach, te głupie. No dobra, będziemy próbować kiedy indziej z tym, ale kit z tym. Yy... Dobra, idziemy zapisać. I idziemy do Kruszkow, chyba. Tak, dobra. Tu, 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 tu. A Kreszkow to jest chyba ucieczka przed czymś. Przed kulą znowu. No dobra. Dobra. No to idziemy. A co mamy robić, jak nie iść? Uciekać? To już będzie ostatni poziom, ym, ostatnia plansza w tym właśnie y, odcinku. To co? Mm-mm. Muszę wygnieść palce. O! Tak. Jak Chopin. I podrapać się w oko i kanapka. I lecimy z tym koksem. Na powitanie już. Na powitanie cztery skrzynki. Fajnie.
Tum, tum, tum. O, i teraz widzicie, pojawiają się nam takie pierdoły. O, już nas nie goni. A, to umpasy. Haha. Moje łompasy. Nie no, co za problem zrobić ślizg. A to co za problem śliski skok, dobra. No ja chcę mój, mojego umpasa. Zrobiłem teraz największą głupotę, jaką można było zrobić. Aj! No dobra, przeżyjemy to. Moje um... Ale no, czego to się nie robi dla umpasa? Niby zebrałem go, a jednak przegrałem. Ja chcę tego umpasa. No, rozwaliłem go tylko. Poleciał na Bermudy. Ale trudno. I znowu kula daje fula. Zbieramy umpasy. Ja jeszcze trzy. Wiedziałem. Jak ja znam to moje szczęście. Czego to się dla wum-, wumpasów czy wumpasów, kurde, nie robi. Ja. Crash, no po prostu farcisz. Ale ty... On nie gra, on nie gra, tylko kurde farci. Jezu, znowu mi się plącze język. A czyli nie, no znowu, no nie zawsze mi się plącze, ale często. Ja. O kurde. Uuu. Ciekać. A, chciałem zrobić plask. Wumpasy, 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 pasy, wumpasy, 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 tu, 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 wumpasy, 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 pasy, wumpasy, wumpasy, wumpasy. Dobra, przepraszam. No gdzie? Nie ma... A, jest życie.
Power Crystal. Crystal, Crystal, Crystal. Nie wiem. Nie znam się na polskim. <laughs> Nie no, znam. I'm sorry, mama. Zamknięta jest łazienka. Fail. Eee, tu, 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 tu. Ta, tum, tum, turum, tum, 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 tururu, tum, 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 tururu. O, to będzie coś ciężkiego pewnie. A, a, no na pewno! No chyba w snach, ludzie. Weźcie, jakie nieogary, żal. To jest niemożliwe. Ludzie, ogarnijcie downa, psychopaci. Jakie debile wymyślili tą grę. Nie no, żartuję. Co za najlepsi ludzie wymyślili tą grę. Nie no, jak mogę obrażać twórców najlepszej gry świata? O! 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 Nie rozumiem, jak to zrobić! Eee, uciekać! A, nie wziąłem jednej skrzyni. Czego to się dla skrzyni nie robi, prawda? Przechodzimy cały ten poziom. Fuck. Dobra, trzy, cztery. Aaaa, spadamy! Aaaa, Armagedon! Kula chce mnie zjeść! Aaaa! Aaaa, pomocy! Kula chce mnie zjeść! Uuu, a, ciara, ciara, cia. Ecie pecie! Nieważne. Zero skojarzeń. Eee, zły. Mega, mega zły. Nie ponoszę kosztów za uszkodzenia gry. W razie czego proszę zreklamować grę i piernąć w gacie. Zrozumiano się?
Nie! Moja skrzynia! Specjalnie teraz to zrobiłem, żeby dostać tą skrzynię. Ja muszę ją mieć. Nigdy... Aaaa! Fail. Big fail, big fail. Yes, Żydko, motherfucker. Sucker. Być. Być, please. Być, please. Być, please. Jest, nie widać jej, nie widać tej gówniary. Teraz mogę sobie spokojnie wziąć. Wziąć. Wziąć, wziąć i wrócić. Cześć. Dziękuję, dobranoc. Eee! Ks. Ha, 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 ha. O, bo to jest moje. Pliu. Pliu. Czum, czum, tam, tam, rapapa, rapapa, czuk, czuk, czuk. Nosa, nosa. Yo. Save, save, save. U, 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 save. O, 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 o. Big save. <laughs> No dobra, no to koniec na tego let's playa. W tym odcinku zrobiliśmy Snowbase, niecałe. Air Crash, niecałe. Buried, niecałe. I Crash Go, Crash Crash, całe! Yeah, yeah, yeah. Bam, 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 dobra. Mój nieogar, sia. Siała baba mak, nie wiedziała jak. A dziad wiedział, nie powiedział, no i wtedy przyszedł Chuck. Pozdro, cześć.